Dzień dobry. Dobry wieczór. Gdziekolwiek i kiedykolwiek zechcielibyście mnie słuchać. Witam wszystkich w mojej chacie na Kaszubach, a to jest odcinek, pilotażowy odcinek nowej serii Wiersz Wybrany, gdzie chciałbym prezentować teksty znajdowane w ukazujących się na bieżąco tomikach albo nadsyłane mi przez autorów. Na sam początek ważny wiersz. Wiersz zatytułowany Tym, którzy jeszcze słuchają. Znalazłem go w tomie Marka Rapnickiego, Koliber. Ten tom ukazał się w tym roku, został wydany nakładem Biblioteki Toposu. Marek Rapnicki, rocznik 1955, to poeta, eseista, autor 10 książek i redaktor półrocznika Almanach Prowincjonalny. Jego nowy tom poezji, czyli Koliber, to po znacznej części zapis artystycznej i duchowej podróży po Włoszech, to wyznanie miłości i deklaracja podziwu dla miejsc, gdzie odsłaniają się fundamenty naszej kultury. No i te wiersze przypominają także, że podróż do Włoch jest pielgrzymką, niezależnie od tego, czy spoglądamy w głąb antycznych wykopalisk, czy patrzą na nas freski z kościoła, czy też po prostu stykamy się z italską codziennością. I z tego właśnie doświadczenia da się wywieść nieco herbertowski nakaz uwagi zawarty w wierszu, który usłyszycie już za chwilę. Tym, którzy jeszcze słuchają, upraszczaj, nie komplikuj, bądź jak chleb i sól, gdy odejmiesz, dodaj białym złotem uśmiechu i zgody. Weź do wspólnego mianownika doryckiej kolumny, pij rankiem światło, nie szukaj mus, uszanuj daimoniona, gdy ci ton zwiastuje, kufry podróżne trzymaj w pogotowiu, omijaj targowiska ryku i chichotu, Wyślij list swej modlitwy, we wrzosach wytarzaj, czytaj z map to przyjaciółki twoje, kiedy prozą to prozą, a wierszem nadzwyczajnie. Nie złaź z krzyża, taki ci przyznano. Sław szczerze, daruj chętnie, pozbądź się wstydu, żeś jest z tego kraju. Bądź pokorny, naiwny, salutuj wybranym, ćwicz zmysły jak ci, co poskramiali płótno oraz kamień. Rusz się przez Streets of Arklow z Vanem Morrisonem, nakarm psy i świecę zapal cieniom. Wytrzymaj cięcie smyków w rytm Soli Deo Gloria. Pogódź się z przyjaciółmi, skłoń się ku elegii wieczoru i serce narysuj w piasku drogiej skóry. Zamilcz, posłuchaj, o czym stęka przedwojenny kredens.